Witam serdecznie na kanale Browar Gdynia Anno Domini 2017. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego dobrego. Życzę Wam tego, żeby te wszystkie postanowienia, które postanowiliście, zaczęły być realizowane właśnie z dniem dzisiejszym, czyli z 2 stycznia 2017. Dla mnie też wchodzę w pewien nowy okres życia, dlatego że zostawiam za sobą prawie 8 lat pracy w jednej firmie, tej bakaliowej, a zaczynam nową ścieżkę służbową. Jak oglądacie ten film, podczas gdy oglądacie ten film, ja jestem w drodze na drugi koniec Polski, dokładnie do Wisły. Jadę na spotkanie firmowe, gdzie będziemy rozdzielać sobie zadania. Nie będzie łatwo, ale nikt nie mówi, że będzie łatwo. W dniu dzisiejszym wobec tego chciałbym ten rok otworzyć piwem z browarem, któremu kibicuję, z jednym z browarów, którym kibicuję. Jest to browar okrętowy z Torunia. Piwowarem tam między innymi jest, właśnie, ja nie wiem, czy Maciej Piaszczyński, czy Mirek Gałka tam warzą, czy razem we dwoje warzą. Jest to dosyć interesujący browar. Też prowadzi go między innymi człowiek, którym myśmy zaczynali warzyć i w sumie zaczynali dobre piwa warzyć. To jest w browarze staromiejskim w Toruniu. Tak myślę, że zeszły rok pewnie powiecie, że był rokiem kwasów. Natomiast szczerze powiedziawszy, kwasy są nie moją bajką. Moją bajką, no niestety są dobre AIPy. Chociaż z tym dobre to wiecie, jak to jest. Ale to jest kwestia gustu. W dniu dzisiejszym wobec tego browar okrętowy, biały kapsel, biała etykieta, Kliper, o ile dobrze widzę w tym zwrotnym lusterku. Pewnie jest to jakiś tam trójmasztowiec, tutaj będą chłopaki bardziej zorientowani. Piwo pasteryzowane, niefiltrowane, ekstrakt 16,5, waga 7,7 alkoholu. Składniki: woda, słód jęczmienny, chmiel, drożdże. Aj, no tutaj tak troszeczkę słabo. Wyprodukowano w Crystal Fashion, czyli w tym, tam jest w tym całym takim, na takim placu ten browar, taki mały, tam też piwoteka warzy, ojejku, w Łodzi oczywiście. Pewnie wiecie, mi uciekło w tej chwili.
Uciekło mi to. Kliper smukły i szybki żaglowiec z ożaglowaniem rejowym. Nie wiem, co to znaczy. Klipry narodziły się na początku XIX wieku w USA. Wszystko w USA, ja nie wiem. I są bezpośrednimi przodkami współczesnych wielkich żaglowców. Osiągały rekordowe prędkości dochodzące do 21 węzłów. Klipry obsługiwały dalekie trasy, przewożąc ładunki takie jak herbatę, pocztę, towary sypkie oraz złoto. Najsłynniejszym kliprem był bez wątpienia jest napisane, bez wątpienia, ale chłopaki pewnie już wiedzą, że to jest błąd, Cutty Sark. Cutty Sark. AIPA, amerykańska wersja historycznego stylu English IPA. Jest to piwo górnej fermentacji, gdzie na pierwszy plan wysuwają się aromaty cytrusowe, kwiatowe, żywiczne, wynikające z chmielenia na zimno amerykańskimi gatunkami chmielu jak Simcoe, Chinook i Mosaic. No, to może te chmiele są tutaj. Tak szybko przeczytałem jak reklama apteki. Nagazowanie dobre. No, znaczy, powiem tak, ten browar okrętowy idzie drogą, którą nie idą większość browara. Jestem zdziwiony, że uwarzyli AIP, bo generalnie warzą style, które są rzadko spotykane, rzadko pite. Ryzykują chłopaki, bo no, prawda jest taka, że AIPA pije się, sprzedaje się najlepiej. To rynek jakby decyduje o tym. Mamy w szkle brudny pomarańcz, jest opalizacja, ale w sumie ładny klar, piana biała, dobrze zbudowana, w ogóle nie strzela, czyli będzie trwała. Piwo pracuje w środku, aromaty super. Mocna dawka owoców tropikalnych, ale taka naprawdę taki punch taki, że ja bym tutaj się położył. No w aromacie świetne. Nie mogę się już doczekać. Drodzy, jeszcze raz wszystkiego najlepszego Wam życzę na rok 2017. Sobie zresztą też i Wam też. Dziękuję, że jesteście ze mną. W pierwszym łyku jest gorycz. I to taka naprawdę petarda. Nagazowanie średnie do niskiego, alkoholu brak. 7,7%. Oczywiście z marginesem, ale już niewielkim. Czyli załóżmy, że jest tu 7,5%. Idealnie schowane. Piękny aromat i pięknie współgrający z tym smak. Kolejne piwo, z którego jestem naprawdę zadowolony i nie jest to płatna recenzja. Oczywiście z browaru okrętowego. Czy ktoś pił? Jeżeli tak, natychmiast proszę tutaj podpisywać się, czy smakowało, czy nie. Kliper. Bardzo mocna goryczka, ale mi to odpowiada. W pierwszym łyku, dlatego mówię bardzo mocna.
Niezalegająca i co gorsza, przyjemna. Nie ma tu ziemi, nie ma trawy, nie ma innych rzeczy, które jakby powodowałyby odstawienie tego piwa. Mimo wszystko uważam, że sesyjne, co nie do końca gra z tą dużą goryczką, ale dla mnie jest pełna sesja. To wręcz zachęca. Weź mnie, weź mnie. To biorę. Wspaniałe. Podnieciłem się troszeczkę, ale dobre. Liczyłem na coś gorszego, szczerze powiedziawszy, jestem bardzo mile zaskoczony. Mirku, Mirku, Maćku, Mirku, Maćku, dobre. Solidna dawka amerykańskich owoców, amerykańskiej goryczki. Piwo w odbiorze jest dobre. Właściwie jest takie idealne. Ta klarowność jest już na granicy. Gdyby było ciut bardziej klarowne, już by mi się tak średnio podobało. Ja lubię bardziej takie, wiecie, opalizujące, mętne piwa. Co tu dodać? Nic dodać, nic ująć. Kochani, jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Na szczęście rozpocząłem rok bardzo dobrą IPA-ką.